Siemano kochani, witam was wszystkich na moim kanale i słuchajcie, w dzisiejszym odcinku robimy sobie bitwy z isamu i ja mocno wierzę, że dzisiaj jest ten dzień, kiedy nam się uda zrobić bardzo ładny profit i po prostu rozwalimy isamu na tych bitwach, tak? I zanim przejdziemy do odcinka, słuchajcie, macie dzisiaj do wygrania oto tego skina i żeby wziąć udział w konkursie, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, a jakie hasło macie podać w komentarzu, to to hasło podam wam w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. I oczywiście wyniki tego konkursu będziecie mieli na moim Discordzie, link macie w opisie. I też przypominam wam o trwających konkursach na stronie C S G O Skins, prawie o wartości tysiąca złotych, macie do wygrania M cztery, rękawiczki, e, i Akacza Asimowa i wpłacając minimalną kwotę osiem czterdzieści z moim najlepszym kodem Kari, e, po prostu bierzecie udział w, tym ko-, w tych konkursach. Mm, wpłacając piętnaście złotych oczywiście bierzecie udział we wszystkich konkursach automatycznie. No dobra, słuchajcie. E, dzisiaj gramy z isamu i nie będziemy już przedłużać, tylko już ruszamy. Robimy prywatną bitwę, żeby nikt do nas nie wbił, tak, bo walczymy dzisiaj z isamu tylko. Mm, na pewno wleci dzisiaj ta skrzynka, moja ulubiona skrzyneczka, e, czyli Luxury Case. A co tam, mamy prawie dwa tysiące złotych, więc możemy dzisiaj poszaleć troszeczkę, tak? Poza tym mamy takie nastawienie, że robimy dzisiaj ładny profit, więc, y, mam nadzieję, że nieraz dzisiaj wleci ta skrzynka. I bym wzięła, e, nowe skrzynki, ale bym wzięła na buście. Co wy na to? Ja myślę, że to jest dobry pomysł, słuchajcie. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Mm-hmm. Dwie te skrzyneczki damy. Bitwa pięćset dwadzieścia złotych. Złotych? Złotych. <laughs> Słuchajcie, jest ósma rano, więc wybaczcie, tak? Dodajemy skrzyneczki. Mamy pięć skrzynek. I co? I ruszamy. Dodajemy bota isamu. I słuchajcie, trzymamy kciuki, tak? Cudownie. Po prostu cudownie. Pierwszy raz chyba ta moja ulubiona skrzynka mi nie oddała. Ale dopiero zaczynamy, tak? Dopiero zaczynamy, kochani. Więc jeszcze może być dobrze. Ale te, tej bitwy już raczej na pewno nie wygramy.
No dobra. Isamu tu się wzbogacił na ty-, o tysiąc złotych. Naszym kosztem. No nic. No nic. Mm, będziemy sobie tu rozkminiać dalej. Weźmy sobie mm, sticker case'y na buście. Weźmiemy siedem takich. siedem takich. Tu jest ile mamy? czternaście, czyli jeszcze sześć skrzynek możemy dać. Hmm. Co by tu wybrać, słuchajcie? Hmm. Weźmy sobie A W P case. Dwa. Zróbmy tak. I weźmy Danger Case. Też dwa. Słuchajcie, bitwa znowu o prawie sześćset złotych. Dodajemy skrzyneczki, robimy prywatną bitewkę i lecimy. I lecimy z nadzieją, że się uda. Mam nadzieję, że tym razem isamu nie wydropi nic fajnego, tylko nam wpadnie coś fajnego, tak? Jestem ciekawa w ogóle, czy nam się zwróci. Słuchajcie, te skrzynki na buście na razie tak słabiutko idą, słabo dropią. A to hasło, słuchajcie, póki pamiętam, e, napiszcie w komentarzach, ile to będzie dwa razy dwa. No kurde, przegrywamy znowu. Co to ma być, ja się pytam. Ale dobra, jeszcze dwanaście skrzynek przed nami. E, nie ma co się załamywać. O, no właśnie, no właśnie. Mm. Będzie dobrze. Na razie prowadzimy. Idziemy, jesteśmy dziesięć złotych do przodu. No już nie przewra-, nie przewodzimy, nie przewodzimy, nie, nie prowadzimy. Słuchajcie, ja naprawdę przepraszam, ale jest wczesna godzina, tak?
Dobra. A W P nam wpadła. Pięknie. Cudownie. Coś się boję, że może nam się nie zwrócić, chociaż... Dobra, już jest git, już jest git. Czy to w końcu będzie wygrana? Słuchajcie, mamy to. Mamy to. No i pięknie. I o to właśnie chodzi. O to chodzi, słuchajcie, wygraliśmy. Zrobiliśmy to, kochani. Dobra, i wróciliśmy, już jesteśmy na plusie nawet czterdzieści złotych. E, wróciliśmy do tego, od czego zaczęliśmy, a więc to jest idealny moment, żeby wykorzystać znowu tą szy-, y, skrzynkę Luxury Case. Mm, dajemy tą skrzyneczkę bez zastanawiania się nawet. Jestem ciekawa też tej nowej skrzynki Gold Favor Case. I się zastanawiam, czy jej nie dać na buście. I chyba tak zrobimy. Dobra. I weźmiemy... Hmm. Też A W P Case znowu weźmiemy z wami. I tu jeszcze jest jakaś nowa skrzyneczka. Ale czy chcemy ją brać na buście? Nie chcemy. Kurczę. O, zrobimy tak. Dobra, słuchajcie. Cztery skrzynki. Prywatna bitwa. Mm, no, koszt bitwy tysiąc trzydzieści trzy złote. Więc grubo. Jest grubo po prostu. Dobra, robimy bitewkę. No dawaj, Isamu, pokaż. Pokaż nam, co potrafisz wydropić. Ja jestem pewna, że tym razem znowu się uda. Musi być dobrze, proszę. Widzicie, już drugi raz mi ta skrzynka nie oddaje. Dziwne, dziwne, bo jak do tej chwili to cały czas mi oddawała. A. No niestety, słuchajcie. Niestety przegrana, ale isamu też się nie zwróciło. Ale przynajmniej, znaczy no, zwróciło mu się osiemset, o, o, osiemset sześćdziesiąt osiem złotych, ale no nie jest na plusie. Dobra. Mamy dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Jeszcze tu sobie myślę, co by tu, kurczę, jeszcze takiego wykminić, słuchajcie. Kurde, no.
Gdzie jest ten nasz... Mm, czy kusi? Mm, być może. Czy zrobimy to? Robimy to. Robimy to po prostu, nie komentując nawet tego. A może to jest po prostu czas, żeby polecić na całość? Co wy o tym myślicie? Czy my możemy tak zaszaleć? Oczywiście, że możemy. Oczywiście, że możemy. I zrobimy to po prostu z nadzieją, że wygramy bitwę, tak. Że wygramy bitwę. Ale słuchajcie, już jeden raz się udało, to już jest naprawdę zajebiście. Już jest zajebiście. Mm. Jeszcze mamy niecałe sto złotych. Może dajmy e, te sticker case'y na boostach. Ile mamy? dziewięćset pięćdziesiąt złotych. dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Dobra. Dobra. Co ja robię? Co ja robię, słuchajcie? dwadzieścia case'ów. Bez słów po prostu. Proszę, proszę, żeby nam po prostu wpadła jakaś zajebista kosa. Te stickery muszą nam tu, słuchajcie, coś oddać, żebyśmy mieli szansę. Musi wpaść po prostu jakiś zajebisty sticker. Mhm. Aha. Okej, rozumiem. Jeszcze trzynaście skrzynek, nie ma co, nie ma co, słuchajcie, nie ma co się smucić. Powtarzam to sobie za każdym razem.
Ja chcę to przemilczeć po prostu. Dlaczego do cholery na buście mi wpadają jakieś stickery za pięćdziesiąt groszy? No co to ma być? Excuse me, hello. My jesteśmy tu po to, żeby wygrywać, you know? Rozumiemy się? Czy nie do końca? A, no pewnie, no pewnie. Plan był inny, słuchajcie. Plan był rozwalić isamu, a nie, że isamu rozwali nas. Taki był plan. Już jest ponad stuwa przewagi. Co jest? To już musiałby na jakiś wpaść sticker, nie wiem, kurwa, po prostu super mega zajebisty. Mm. Ale się nie zapowiada. Ostatnia skrzynka, kochani. I mamy przegraną. Uuu! Nic się nie stało, tak? No niestety. Nam się nie udało. Przepraszam. Udało się, tak? Jedną bitewkę wygraliśmy i zrobiliśmy po prostu proficik i naprawdę ładną kwotę wygraliśmy. Więc raz nam się udało rozwalić isamu. I to się liczy, tak? To się liczy. Już nie przegraliśmy do zera z nim. To już jest dobrze. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. I przypominam wam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i o pozostawieniu komentarza. Oczywiście hasło wszyscy znacie, tak? Więc do później, pa!